Wyprawa dla przyszłości to dla przyszłości mojego syna, dla przyszłości Polski. No chcemy zwrócić uwagę na problem osób niepełnosprawnych. No płynie z nami właśnie syn, który jest niesłyszący, nie widzi na jedno oko. On jak tylko skończył szkołę, próbował znaleźć pracę. No bardzo trudno mu było tą pracę znaleźć. Ja próbowałem mu pomóc. Widzę, że rzeczywiście jest to ciężka sprawa. Pracodawcy raczej nie patrzą na jego możliwości, umiejętności, ale raczej patrzą przez pryzmat niepełnosprawności. No zobaczymy teraz. O, to ja. Jestem zły, nie mam pracy. Ludzie nie chcą dać mu pracy. Ludzie boją się. Chcę pokazać, że jestem taki jak inni ludzie. Może po tym nie będą się bać i dadzą mu pracę. Tak, trzymaj. No. Musi jeszcze trochę. No ale uparty jest, uparty. No Mariusz to praktycznie jest na początku drogi, ale dzisiaj zaczynał od zera. No i muszę powiedzieć, no zrobił jakiś tam postęp. Kwestia treningu, no to ze wszystkim. On zawsze troszeczkę więcej czasu potrzebuje niż inni, żeby coś opanować. No ale jestem pełen nadziei, że na pewno się tego nauczy. Liczymy, że to będzie 1400 kilometrów. Będziemy płynąć Sanem, Wisłą, Brdą, Kanałem Bydgoskim, Notecią, Wartą, Odrą, no i na końcu Morzem Bałtyckim. Będziemy kończyć w Osiekach, w gminie Sianów. Jak tylko Mariusz skończył szkołę, on skończył szkołę zawodową, jest czeladnikiem, może w kuchni pracować, próbował znaleźć pracę. No nie udawało mu się, no to zrobił kurs masażysty, też próbował znaleźć pracę. W końcu ja myślę sobie, ja mu pracy nie znajdę, przecież zawsze mi się udawało dopiąć do celu jakiś plan. No i postanowiłem z nim również szukać tej pracy, tym bardziej były ogłoszenia od pracodawców, że zatrudnią osobę niepełnosprawną.
No to chodziłem z nim, ale jak zobaczyli go, to w ogóle nie chcieli gadać. Chcemy podczas tego spływu zwrócić problem na problem osób niepełnosprawnych. Chodzi o to, żeby pracodawcy postrzegali ich nie poprzez ich niepełnosprawność, ale poprzez ich możliwości i umiejętności, oczywiście.
I umiejętności, oczywiście.
No i muszę powiedzieć, że taki odzew był. Miałem telefon niedawno, także w poniedziałek jesteśmy umówieni.
Jest szansa na pracę.
Idziemy, idziemy, niech Mariusz spotka się, porozmawia. Sądziłem, że będę musiał mu po tej wyprawie zorganizować taką działalność gospodarczą, że może rozwinie tą swoją pracę jako masażysta. Nawet myślałem sobie przybudówkę jakąś zrobić, ale oczywiście to generuje wielkie koszty. Jeżeli uda mu się tą pracę znaleźć, no to naprawdę będziemy bardzo szczęśliwi.
No my będziemy trzymać za to kciuki.
Chcieliśmy pomóc panu Mariuszowi w podjęciu zatrudnienia, bo wspominał w reportażu, że bardzo ważne jest dla niego podjęcie pracy i ma problem ze znalezieniem pracy, więc postanowiliśmy zaprosić go na rozmowę rekrutacyjną i zobaczyć, jakie ma umiejętności, czy te umiejętności sprawdziłyby się u nas w firmie. Pan Mariusz przeszedł bardzo pozytywnie okres próbny, no i został zatrudniony u nas w firmie, jest bardzo dobrym pracownikiem. Nie zdawałam sobie sprawy, że podjęcie pracy przez osobę niepełnosprawną może to być dla niego tak ważną rzeczą i tak naprawdę taka osoba, podejmując zatrudnienie, czuje się ważna.
Mariusz pracuje w dziale montażu elektroniki, czyli jak sama nazwa wskazuje, jest osobą, która zajmuje się składaniem podzespołów elektronicznych, które są potem używane w urządzeniach produkowanych przez Kospel S.A., elektryczne podgrzewacze wody, kotły centralnego ogrzewania. Gdyby wszyscy pracownicy byli tak pozytywnie naładowani energią jak on, no myślę, że świat byłby inny. Mariusz jest osobą, która jest bardzo mocno zorganizowana. Przyjeżdża do pracy samochodem, wysiada z tego samochodu, w bagażniku ma hulajnogę, rozkłada tą hulajnogę, tą hulajnogą bardzo szybko przemieszcza się w stronę pracy, po czym błyskawicznie ją składa i udaje się na stanowisko pracy.
Syn nie pracował i my wracaliśmy do domu z pracy z żoną, no to wszystkie problemy spadały na nas, jego wszyściusieńkie problemy. My te problemy musieliśmy rozwiązywać i praktycznie Byliśmy cały czas w pracy. W szkole z dziećmi przychodzimy tutaj też bez przerwy, no nie ma chwili odpoczynku. Kiedy w końcu odpoczniemy sobie od tego naszego syna, nie? Teraz jak ma tą pracę, on jest samodzielny, ma pewne obowiązki, przychodzi z tej pracy zmęczony, ale też ma i różne plany, różne cele. Gdzieś wyjeżdża, spotyka się z kolegami, także to jest troszeczkę inne, rzeczywiście, inny świat już dla niego, nie? Pomysł wyprawy w poprzek Polski zrodził się kilka lat temu, kiedy organizowaliśmy ogólnopolski spływ kajakowy Szuwary, to chyba były piąty spływ, już nie pamiętam, i płynął z nami Aleksander Doba. I jeden etap był morzem. I mojemu synowi się bardzo to spodobało i stwierdził, że on popłynie sobie kajakiem morzem do Pucka, do swoich kolegów, pokaże, jak dobrze pływa, że on jest niesłyszący, ale tak samo dobrze pływa jak inni żeglarze. No wiadomo, że ja go samego nie puszczę. Nie mieliśmy poza tym jeszcze takich kajaków. No to zaproponowałem, żeby sobie jakąś rzekę wybrał. No to i sobie wybrał rzekę, właśnie taką w poprzek Polski. <laughs> Od 2 lat bardzo mnie pilnował i pytał się, kiedy w końcu popłyniemy. No to powiedziałem kwiecień 2020. No to od stycznia bardzo mocno się przygotowywaliśmy. No ale jak wyprawa się nie udała, był bardzo, bardzo zmartwiony. Teraz, jak powiedziałem mu, że we wrześniu będziemy wyruszać, no to już praktycznie od początku lipca przygotowywał się, pilnował, czy na pewno będziemy we wrześniu płynąć, że na pewno. No dzisiaj złożył nawet podanie o urlop bezpłatny na tą wyprawę. Wyprawę poświęcam wszystkim osobom niesłyszącym i niepełnosprawnym. Chcę, żeby osoby uwierzyły, że są ważne, jak inni ludzie, i wierzyli, że mogą dokonać wielkich, ważnych rzeczy. Też znam osoby, że jak ojciec się dowiedział, że ma niepełnosprawne dziecko, odszedł od kobiety. To jest ogromny obowiązek. Ludzie są po prostu, można powiedzieć, skazani na całe życie zajmowania się dzieckiem. I to jest najgorsze. Dlatego on, jak tutaj wspomniał, żeby te osoby niepełnosprawne robiły jakieś wielkie czyny, no to takim wielkim czynem to może być na przykład zrobienie kilka kroków, jeżeli ktoś jest sparaliżowany, zrobienie coś koło siebie samodzielnie, ugotowanie obiadu, nie?
Teraz my odpoczywamy. Przepłynęliśmy 64 kilometry. Przeżyliśmy dzisiejszą noc i szykujemy się do wypłynięcia. Mariusz już widać, przygotowany jest do wyprawy. Macha wszystkim. Wiesiek podobnie. No i zaczynamy schodzić na wodę. Kto pierwszy schodzi na wodę? Wiesiek schodzi na wodę. Dzisiaj planujemy pokonać dystans 40 kilometrów, co najmniej 40 kilometrów. Dzisiaj jest 28 września, czyli w trasie jesteśmy 28 dni. Wystartowaliśmy dokładnie 1 września. Mamy do domu jeszcze maksymalnie 2 dni. Liczymy, że w środę dopłyniemy do Osiek nad jeziorem Jamno, gmina Sianów. Teraz Bałtykiem zmierzamy do domu. Po drodze mieliśmy różne przygody, chociażby w elektrowni Kozienice, bardzo wysoki próg wodny, że fale były wręcz jak na morzu, albo na Wiśle silny huragan, Wisła była calusieńka biała, trzeba było przeskakiwać z jednego brzegu na drugi. To jednak trochę kosztowało nas wysiłku, no ale było przyjemne, bo coś się działo. Człowiek stale musiał pracować i myśleć, jak sobie poradzić z tym problemem. Natomiast pokonując kanał Bydgoski i Noteć, mieliśmy 150 km wody stojącej i 23 śluzy, czyli praktycznie płynąc na kajaku zasypiałem. Ja teraz rozumiem, jak to można po prostu zasnąć, wykonując tą samą czynność, albo jak można za kierownicą zasnąć. Nigdy mi się to nie wydawało niemożliwe, ale płynąc na kajaku sam widziałem, jak mi się oczy zamykają <laughs> i chce mi się spać. Spotkaliśmy oczywiście też bardzo dużo ludzi, począwszy od Przemyśla, Warszawę, Bydgoszcz, Toruń, Nakło, Osinów Dolny, Szczecin, Police. Naprawdę bardzo dużo ludzi przyjaznych. Ludzie przyjmowali nas na noclegi, niektórzy oddawali własne mieszkania, kupowali prowiant, chociaż nie prosiliśmy o to.
Ja całą tą wyprawę codziennie relacje dawałem na Facebooku, no i w jednym momencie narzekałem na ból lewej ręki, no to jeden pan przywiózł nam środki przeciwbólowe. No naprawdę reakcja ludzi była niesamowita. 30 września 2020 rok. Po 30 dniach dotarliśmy do jeziora Jamno. Dzisiaj ostatni etap naszej wyprawy dla przyszłości. Mamy prosty etap, będziemy płynąć jeziorem Jamno do Osiek. Trójka osób, Mariusz, Wiesiek, pokaż się, pomachaj tym. No i ja. Spotkamy się w Osiekach o godzinie 12. Do zobaczenia.
Osoby niepełnosprawne od dziecka praktycznie muszą walczyć o siebie. Najpierw walczą rodzice, później oni walczą sami o siebie. I tak jest cały czas. Przygotowywaliśmy się, dopingowaliśmy Mariusza, bo wiedzieliśmy, że on to robi w jakimś celu. I robi to dla nas, bo my też jesteśmy grupą niepełnosprawnych, tak? Żeby nam też było łatwiej, żeby te osoby niepełnosprawne jednak znalazły zatrudnienie i wykonywały tą pracę raz trudniejszą, raz łatwiejszą, ale wykonywały i żyły tak jak my. Niektórzy sobie w ogóle nie wyobrażają, ile to jest kilometrów, ile siły, ile wyrzeczeń, ile tego kosztuje, ale wszyscy trzymamy kciuki i jesteśmy z niego dumni, że potrafił coś takiego udowodnić i znów zawalczył o siebie, że jednak ta niepełnosprawność nie przeszkadza w niczym.
Na pewno jestem dumny, że ktoś porwał się na tak niebywały wyczyn, bo to jest duży wyczyn i mieszka na terenie gminy Sianów. Jak śledziłem, część osób pewnie śledziła codziennie relacje na Facebooku z tej wyprawy, to widać było, że i media coraz bardziej interesują się, to różne relacje różnych mediów na przestrzeni tej całej drogi, a z drugiej strony, że wszędzie jest bardzo gorąco witany i wszędzie odzew tej akcji jest bardzo duży.
Jestem bardzo dumna z syna. Okazało się, że praktycznie na tej wyprawie to on najwięcej siły miał, także nieraz ich po prostu popędzał, żeby jeszcze szybciej płynęli i więcej osiągnęli. Także jestem bardzo dumna i z syna, i z męża, i z naszego kolegi, który razem tutaj płynie. Znam ich doskonale, wiem, że oni mają świetne umiejętności, jeśli chodzi o kajakarstwo. To zawsze jest ta doza niepewności, że może się coś przytrafić takiego niespodziewanego. Natomiast ja też wiedziałam z góry, że oni są na tyle rozsądni, że w razie sytuacji kryzysowej, takiej ciężkiej, to nie robiliby tego i by się wycofali. Także w pełni świadomie ich wspierałam, czytałam o tym, byłam zadowolona, czasami ich wspierałam, ale wiedziałam, że oni sobie poradzą.
1400 kilometrów dla moich przyjaciół niesłyszących i niepełnosprawnych. Chciałem zwrócić uwagę na problem osób niepełnosprawnych i na ich problem. Wydaje mi się, że chyba mi się to udało.
Na pewno po tej wyprawie on mężnieje i chodzi o to, że taka przygoda z ojcem, to mi się wydaje, że to utrwali się na całe życie, znaczy dla obu stron. Znaczy, bo jaki ojciec przebywa, powiedzmy, cały miesiąc non-stop z drugą osobą, znaczy po prostu z synem. A tutaj właśnie w tej sytuacji naprawdę to oni wykorzystali dzielnie. No może ja im troszeczkę przeszkadzałem w tych, no ale <laughs> mam nadzieję, że mnie akceptowali przez cały czas i nie kłóciliśmy się.
Mariusz się chyba zrobił prawdziwym facetem. W domu jak coś brudnego, to do pralki. A tu, jak ma brudne, nagle mu się czyste rzeczy skończyły i problem. Ja mówię, jak masz problem, to pierz. Proszę bardzo, ja piorę swoje skarpety, bajtki, mam suche, nie? Potem rozkładamy na kajaku, płyniemy, świeci słońce, się suszy. Pod tym względem już zobaczyliśmy, że pod koniec nie było żadnego problemu go przekonywać. Sam brał, sam po prostu to wszystko sobie robił. Zaczął trasę planować, zaczął korzystać z GPS-a, orientować się, gdzie jesteśmy. Także naprawdę bardzo samodzielny. Mi się wydaje, że my chyba mu pod koniec nie byliśmy wcale potrzebni.
Kajaki już na brzegu, a to dowód na to, że ten niesamowity wyczyn się udał. Ojciec i syn, 1300 kilometrów rzekami przez Polskę, przez Bałtyk również.
Jak ty się czujesz? Bardzo dobrze, jest bardzo, bardzo zadowolony, nie? Bardzo mu się podobało. We wtorek idzie do pracy, no i jest zadowolony. Ważne, że będzie pracował, przecież 14 lat szukał pracy, no wcale mu się nie dziwię, nie, że musi być zadowolony, <laughs> żeby iść do pracy. Miał teraz miesiąc urlopu bezpłatnego, to chyba mu wystarczy. My po prostu nagłośniliśmy ten temat, nagłośniliśmy, pokazaliśmy ten problem, bo nikt, a ewentualnie duża większość społeczeństwa nie zdaje sobie sprawy, że jest taki problem. Rozmawiając z rodzicami osób niepełnosprawnych, z dyrektorami szkół, z nauczycielami, którzy uczą niepełnosprawnych, każdy zwraca uwagę, że nie uczą tego, co trzeba, że powinno się uczyć, jak te dzieci mają sobie w życiu radzić. Kiedyś, jak było wojsko obowiązkowe, to mówiło się, że prawdziwym mężczyzną się zostaje po przejściu tej szkoły wojskowej. To, co my mieliśmy, to też była szkoła. Szkoła życia, prawdziwa szkoła życia. 30 dni skazani na pokonywanie różnych problemów, radzenia sobie z tymi problemami. On taką szkołę przeszedł, czyli można powiedzieć, że no, można powiedzieć, że się zaczyna robić prawdziwym mężczyzną. Mimo że ma 30 lat, to przeszedł szkołę życia.